Zajebiście, nie?
No zajebiście, ale jak trochę oddalę, to już nie będzie tego.
Wpadam do nich, mieli rozsypywać prochy. Patrzę, kurwa, tam stypa. Pytam, czy to koniec Europy, skoro z okna nikt się nie wysypał. Teraźniejsze młode koty to jest jakaś arcylipa. Jeszcze chcieliby hajs za zwroty, ja nie sprzedałbym im nawet disa. Jebać dyskotekę w plastikowych bitach, scena giba się jak przy weselnych hitach. Prorapera mnie nie bawi muzyka. Wczoraj ulica, dzisiaj na scenie w futrach. Są jakby miało nie być jutra. Rzecz kurwa, ponadczasowe wersy mam utrwalone w głowie. Ten rap to follow-up do rapu, który mi wskazywał drogę. Chcesz to łykaj kurwa, to jak pelikan. Podwórka mówią, żebym wjeżdżał bez kagańca. Rapowe gwiazdki podobnie jak dżihad. I jeśli trolem nie są freestyle, to mam w kutasie, że ktoś zapierdoli focha. Zresztą nie moja bajka, lecz jak Miauczyński Adaś, jesteś spalony w blokach. Nie wychodź na nokaut, bo nie proszę do tanga. Raperska ranga, w rolach pozoranta. Co nie bangla, to bęk piw z palca. Nakurwiam netek, rzecz jasna. Potem ona mówi, że chce być moją dziwką. Śmieszą mnie pytając, czy wiem, że to szmata. Dziwi mnie, że podnieśli to toporne info względem tego, że pantofel ich przygniata. Miała mnie głęboko jak dno ma Bajkał. Oni ścięci jak automatyczna sekretarka. Wyznacznik kurwa, gałgan nie gałgan. Ta, se pogadaj do laustra, basta. Pizgam jak z kałasza, skoro racja wasza, to reszta nasza. Za ten rap nie przepraszam, hejty puszczą jak persy. Ta, ta, ta. Weź zapnij na smycz swoje punchliny. Rusz kontakty, przecież stać cię na przekopę. Chyba że wybiera sposób audiowizualny, to was topi jak w browarze uboty. Sobota się skończyła, niedziela rano, menu, Francja, Włochy, kakao. Muszę powtórzyć, ale z twoją starą. To ekipa trenera Ortalion. Rogal to, rogal tamto, w chuju mam to. Co mnie OCB, cudza prywatność. A skoro nie potrafią oddzielić rapu od szopki, to czemu mieliby oddzielać farmazon od zwrotki? Łączysz kropki, czy kopiesz dołki? Jak kotwice rap, niech odpływ zabiera bojki. Lecą czołgi, diagnoza twa bezbłędna. Gehenną wścierwa, jak feta sen nim z oczu spędzam.